Obiecałem wam jakiś czas temu postem na społeczności nowy system, omówiony bardzo dokładnie. On zresztą jest dość skomplikowany, więc po łebkach nie ma co go robić. Poprawmy czapeczkę. Więc muszę mieć trochę czasu, żeby się do tego przygotować, przeczytać manuale i tego typu rzeczy. Więc dzisiaj robimy mały przerywnik, właściwie polegający na takim mini racingu środowiska graficznego, a właściwie naszego ekranu gruba i lightdm, który jest używany m.in. jako menadżer sesji w Xfce. Teraz wam pokażę, jak go sobie dostosować. Co prawda będę to robić na Debianie, natomiast nie ma znaczenia, na czym to będzie robione, to wszędzie robi się dokładnie tak samo. Domyślne grub menu Debiana wygląda nam jak tutaj. Teraz wchodzimy sobie do systemu. Wita nas takie oto okienko lightdm taką oto tapetą, czyli tapetą domyślną. Logujemy się jako nasz użytkownik. I dokładnie tą samą tapetę mamy tutaj po instalacji systemu i tak jest prawie wszędzie, chyba poza Mintem. Teraz jeżeli my sobie tutaj zmienimy tapetę, co ja w tej chwili zrobię, ustawienia pulpitu. Nie chcę tu desktop base'u, tylko chcę sobie wejść w images, właściwie w share i w wallpapers. OK. I powiedzmy, że chcę Space Fan. Ja go bardzo lubię, dlatego też jego tutaj sobie użyjemy. Otwórz. I użyjemy sobie tapety 1920 na 1080. No to mamy ją zmienioną na pulpicie. I niby fajnie, ale teraz zrestartujmy kompa i zobaczmy, czy ona zmieniła się wszędzie, czyli czy mamy taki sam temat, wygląd w całym systemie. Zakończ sesję, uruchom ponownie. No jak widzimy, tak dobrze to nie ma. Mamy tutaj dokładnie tą samą domyślną tapetę. Ładujemy system i mamy dokładnie tego samego lightdm, a właściwie jego wygląd, jaki mieliśmy. Dobra, zmieńmy to. Niech to wszystko wygląda jednakowo. Logowanko, tab, hasełko i zaczynamy od odpalenia terminala. I teraz już lecimy z komendami. Sudo cp user share wallpapers. Teraz to było chyba coś na S, a nie pamiętam. Space Fun, Contents, Images 1920 na 1080 SVG i teraz to sobie kopiujemy na pulpit, czyli skracamy komendę shift tilda slash pulpit, wpisujemy nasze hasło bomba.
Teraz jeżeli nie mamy Gimpa, to trzeba go doinstalować tutaj przez sudo apt install gimp. Teraz z tego pliku trzeba zrobić PNG. On jest tu. Mamy Gimpa, bo ja go już chyba tutaj... Nie mamy Gimpa, to ja go muszę doinstalować. Sorry. Jak widzimy, GIMP nam się teraz będzie ładnie instalował. Wyczyśćmy sobie ekran i odpalamy sobie w Gimpie tą naszą grafikę. Otwórz za pomocą Gimpa, spoko. Plik. Wyeksportuj jako. Teraz chcemy z tego zrobić PNG. Dobra, robimy z tego PNG, robimy wyeksportuj i wyeksportuj. Bomba. Możemy zamknąć Gimpa, już tam nie będzie potrzebny. Mamy dwa obrazy, z czego jeden to PNG. Zmieniamy katalog na pulpit, cd pulpit, sudo chown root dwukropek root 1000 PNG. OK. Potrzebujemy obydwu tych plików jako plików rootowych. Teraz tego PNG musimy sobie grzecznie skopiować. Sudo cp do user share wallpapers face coś tam face fun content images i teraz wrzucamy nasz pliczek właśnie tutaj. Został skopiowany. Super. Teraz musimy sobie wyedytować dwa pliki, żeby wszystko wyglądało jak trzeba. Pierwsze co, sudo etc default grub, sudo nano, przepraszam. Super. Teraz tutaj dodajemy opcję grub background, grub podkreślnik background. Dobra, równa się.
i dajemy takie łapy. I tu możemy sobie spokojnie pisać user share bla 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 i nasz obrazek. Ctrl Shift V. OK, user share, mam ten pliczek, gdzie chciałem. W opcji grub background Ctrl O. Zapisz, Ctrl X, wyjdź. To jedno mamy z głowy. Lecimy dalej. Na wszelki wypadek zróbmy sobie od razu sudo update grub 2. Gdyby był jakiś błąd w formacie pliku, to on nam to powie. Dobra, nie ma hasła o nierozpoznanym formacie pliku, więc tu mamy spokój. Teraz trzeba wyedytować jedną jedną linijkę w jednym jednym pliku i to jest plik pod tytułem sudo nano etc lightdm i to jest lightdm greeter conf, greeter, czyli powitalny conf. Teraz musimy sobie tutaj znaleźć konkretną linijkę. Jest background. Tutaj wklejamy Ctrl Shift V. Dokładnie tego samego PNG-ka. I teraz tutaj musimy uwalić ten komentarz. Teraz zamiast PNG wrzucamy tu SVG, zachowujemy pliczek, pach, Ctrl X. Jeszcze raz zróbmy sobie update grub na wszelki wypadek i zrestartujmy kompa. Gdyby w naszym lightdm, czyli w tym miejscu, gdzie wpisujemy login i hasło, nie pojawił się odpowiedni pliczek, będziemy po prostu zmieniali z powrotem SVG na PNG i to jest jedyne, co trzeba zrobić. Sudo reboot. Jak widzimy, tutaj już mamy naszego gruba z takim tłem, jakie mamy na pulpicie. Jest to dokładnie to samo. Idziemy więc dalej. Zobaczymy, co nam się pokaże jako przywitanie pod lightdm. Proszę bardzo, w tej chwili nasz Linux, jeżeli chodzi o tematy kolorystyczne, jest taki sam wszędzie, czyli nasz lightdm, nasz grub menu i nasza tapeta na pulpicie wygląda dokładnie tak samo. Pach.
I pach, wszystko się zgadza. Teraz te pliczki, jeżeli ich nie chcemy tu mieć, możemy sobie usunąć przez... Otworzymy sobie terminal na pulpicie, sudo rm -rfv, żebyście widzieli, co się dzieje. 1000. I teraz tu może być po prostu gwiazdka. Powiększmy jeszcze tekst, żeby nie było wątpliwości. Usunięto dwa pliki PNG i SVG i na tym możemy zakończyć ten film. I w zasadzie wszędzie, gdzie mamy do czynienia z lightdm-em, w ten sposób traktujemy nasz system, jeżeli chodzi o dostosowywanie sobie, ujednolicanie wyglądu graficznego, czy tych smaczków graficznych tapetek w systemie. Jakby ktoś miał ochotę na film w stylu modowanie Xfce'a, to dajcie znać, taki film też możemy zrobić. Mój Xfce wygląda zupełnie inaczej niż standardowy. Nie jest jakoś mocno zmodowany, ale jednak jest. Można go modować jeszcze bardziej. Dajcie znać, jeżeli chcecie taki film, to wam go po prostu zrobię. Na razie koniec tego przerywnika. Następny film to już duże omówienie dystrybucji, tak jak mówiłem.